Siemanko. Po ostatnim rajdzie rozebrałem całkowicie slasha. Muszę zrobić też porządek z łożyskami, które już wymagają uwagi. Zobaczcie, jak wyglądają. Już nawet jak złapię tutaj środek łożyska i próbuję przykręcić, to już ledwo co się kręci. No teraz się trochę rozruszało, ale to, to na przykład się nie rusza całkowicie. To się troszkę rusza i to się też rusza, czyli jedno jest całkowicie zablokowane. Które wam pokazywałem, to są oryginalne łożyska Traxxasa, które były zainstalowane w Slashu od nowości. Nic z nimi nie robiłem wcześniej. Mają gdzieś rok i parę miesięcy. Zastanawiam się, co z nimi zrobić. Słuchajcie, pierwszy pomysł to jest taki, żeby zamoczyć je w W D czterdzieści. A drugi pomysł to jest taki, żeby wykorzystać magiczną moc Coca-Coli, o której na pewno słyszeliście, że roztapia zęby, czyści kibel, usuwa rdzę i tak dalej, i tak dalej. Więc wrzucę po jednym łożysku, znaczy wrzucę po dwa łożyska do każdego z pojemników i jedno łożyska zalejemy W D czterdzieści. Dobra, całe są zamoczone, będą sobie pływać. A drugie łożyska zalejemy Coca-Colą. Też sobie będą pływać. Zostawię je tak na noc i zobaczymy jutro rano, jaki będzie efekt. No, cześć, słuchajcie, dwadzieścia cztery godziny prawie. Moczą się te łożyska. Z lewej strony w W D czterdzieści, z prawej strony w Coca-Coli klasycznej. To teraz je wyjmę i zobaczymy, jak one wyglądają. Położę sobie tutaj ręcznik papierowy. Uwaga, najpierw W D. I teraz z Coca-Coli. Odstawię to sobie na bok. Słuchajcie, już nawet na pierwszy rzut oka widać, że te z W D trochę ładniej wyglądają.
Aczkolwiek ten brud i rdza w całości nie odeszła z tych łożysk, ale są trochę bardziej takie czyste. O, to chociażby zobaczcie na boki. Także Coca-Cola, chociaż ten z W D czterdzieści też, też nie wygląda idealnie. Ale zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało, jak potraktujemy je szczoteczką do mycia zębów. No biorę tutaj trochę tej, tego W D, czyli te, te, te co były w W D, to poczyszczę W D, a te co były w Coca-Coli, to poczyszczę Coca-Colą jeszcze dodatkowo.
Wziąłem szczoteczkę Kacpra, najwyżej nie będzie mył zębów dzisiaj. No, zostawię tłuste ślady oczywiście.
To jest łożysko z Coca-Coli. Kręcić się kręci. Nie odzyskało tutaj blasku, jeśli chodzi o tą zewnętrzną część. No tutaj czuć takie lekkie, lekki opór. Chyba tutaj już tam w środku coś jest nie tak. To chodzi płynnie, więc widać, że jest ok. Natomiast no tutaj jest trochę brudne. Wrzucimy je do W D czterdzieści, zobaczymy, jeszcze się pomoczy trochę. To też wrzucimy, bo może jeszcze tam jest jakiś brud. A te, które w W D czterdzieści się moczyły? O, tu to, tu to nawet słychać, że tam w środku, w środku coś siedzi i nie kręci się. Delikatnie się porusza, ale, ale nie, nie kręci się. Także to widać, że to jest do wyrzucenia. To też się nie kręci. Słuchajcie, no nie wiem, czy to przypadek, ale te z Coca-Coli się kręcą swobodnie, a te z W D czterdzieści się kręcić nie chcą. To zamienimy je teraz. No dobra, no to wiecie co, jeszcze mogę tutaj wyjąć, bo mam tutaj jakieś zamoczone.
Byłem pewien, że te z W D czterdzieści się będą obracać normalnie. O, to się obraca elegancko. O, to już ma, to już ma tarcie mocne. To się ledwo co też kręci. O, to słychać. Nie wiem, czy słyszycie to? Tam już pewnie pełno piachu jest w środku. Albo rozwalone kulki. To się w ogóle nie kręci. Także słuchajcie, no ogólnie te łożyska moczone w Coca-Coli, nie wiem, czy to przypadek, czy po prostu tak się złożyło, że akurat te dwa łożyska były trochę w lepszym stanie, ale y, obracają się, kręcą się i to no, zdecydowanie lepiej niż łożyska y, moczone w W D czterdzieści.